Nawet bogowie nie wiedzą, co nas czeka w przyszłości.
Ty powrócisz, ale nie zaznasz spokoju.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek.
Dzielni towarzysze, ach, sam dokonasz wyboru.
Beliar wybrał mnie,
Zło zatriumfuje.
a ja przejąłem całą jego moc.
Król przegra wojnę z orkami.
Co tu się dzieje?
Mam naprawdę niedobre przeczucia.
Cholera!
Te ziemie będą należeć do orków po wsze czasy. Niedługo ostatnia mora schyli przede mną czoła, a ja, Kan, będę rządzić tymi ziemiami. Mory to słabeusze, to zwykłe robaki, które trzeba zdeptać. Orak Szaka! Oni w niczym nie przypominają wojowników Nordmaru, którzy zawsze walczyli z nami honorowo. Nie zasługują na to, by władać tymi ziemiami.
Co tu się stało?
Ruszajmy.
Mój królu, nadal nie ma wieści o statku, a orkowie stoją u wewnętrznego kręgu.
Więc nie mamy wyboru.
Cholera!
Alarm! Zarżnąć ich!
Innos prowadzi nas w wojnie przeciwko siłom ciemności.
Teraz to my tu rządzimy. W nogi!
Naprawdę
I tak się do problemu.
Nie mieli dość Gorzej już
Muszę się odlać.
Gdyby to było takie łatwe.
To wola Kana, więc tak być musi.
Orak Szaka!
Co my tu mamy?
Cholera.
Xardas nakazał, aby wszystkie mory zaprowadzono na wykopaliska.
Ruszaj się, Mora.
A wy mi wyglądacie na mory.
Dobry ork to martwy ork.
Opór jest bezcelowy.
Zapolujmy na orków.
Brać ich! Sprowadzę posiłki!